Siema mordy, dzisiaj na wiadomości, no wiecie. <laughs> Dobra, wiadomości. Pierwszy wywiad przeprowadzimy z panną Obo! Dwa lata później. O, o, dobra. Posłuchajcie tego. Pani Oba ogólnie urodziła dziecko, czajcie mordy, czajcie bazę, czajcie bazę mordy, czajcie. Dobra, słuchamy pani Oby, co ma do powiedzenia. Pani Oba, co masz do powiedzenia? O, to nie, to ja e, jadłam se płatki. No dobra, jadłaś se płatki, dobra, i to jeszcze. Ogólnie to ja zjadłam też e, pizzę i kanapki na śniadanie. O, fajny luksus, dobra. A mam miałaś jeszcze jakieś e, jedzenie? No, jadłam se Chińczyka. Uuu, pyszne jedzenie, co nie? Mm, więc mm, nie przerywam, papa. Pa, pa. Dobra, ym, teraz się wi- widzowie łączymy z innym typem. Yy, Dobra, mam już połączenie z innym typem. Halo, jakiś inny typie. Halo, proszę pana. To mi przeszkadzasz? <clears throat> No. Jak ty śmiesz się odzywać? Ja mam wiadomości do przeprowadzenia. Chamie ty, celebryto ty. <laughs> Yy, tak, tylko że... Yy, a, no i co? Zgadnąłem, że jesteś celebrytą. No, widziałem, wiedziałem. O, ka, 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 ka. Dobra, nie, pro, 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 dobra, wiadomości się kończą, papa.